No witam. Telefon mi przestał nagrywać, nie zauważyłem. Także jak będę wrzucał, to wrzucę trzy filmy. Ja przerwa na papieroska, muszę się czegoś napić. Kolejna znajdka, rozerwana łuska. Wcześniej, wcześniej też łuski znalazłem. Odłamki, nie pokazywałem tego, bo tylko same łuski. Więc ileż można tego pokazywać? Gdzież to się schowało? No jest. Mój plecaczek z wyposażeniem, z zestawem do rozpalania ogniska, z solidnym nożem, takim małym kilofkiem do ciężkiego terenu, tak jak tutaj. Tylko jeszcze go nie używałem dzisiaj. Nie było takiej potrzeby. Wszystko zalega bardzo płytko. Nie trzeba kopać między korzeniami, kamieniami, także... Ale jak będzie taka potrzeba, to go wyciągnę. Może na filmie tego nie widać, ale nachylenie tego stoku jest naprawdę duże. Tak prawdę mówiąc, już jestem po stronie słowackiej. Tam u góry jest granica. Także na razie sobie odpocznę, napiję się. No i jak zacznę kopać i coś znajdę, to wrzucę. To tymczasem. I tak, kolejna łuska. Ani na pięciu centymetrach nie zalegała. Wystrzelona oczywiście. Jak widać pełno tego, nie nudzę się. Nie chodzę bez celu. Hm. Palców nie domyję. Nic. Przyjadę do domu, to jak zejdę już do auta, to wyciągnę wszystko, zobaczymy co, co to, co to mi powychodziło tak naprawdę. W ładnym słońcu, także pogoda jest super.
Żeby jeszcze monety były jakieś, nawet ten P R L, to bym był bardzo, bardzo zadowolony. No niestety same łuski i odłamki. To do następnego. I taka znajdka, jakieś stare wieko po farbie. Może drzewa malowali, to i zostawili. Więc powoli będę się udawał w stronę samochodu. Się trochę już zmęczyłem. No, ale jeszcze będę szukał. To tymczasem. No i co? Podsumowanie, no. Nie ma tego za dużo. Jak na półtorej godzinki, może na niecałe chodzenia. I tak jest nieźle. Także wypadzik moim zdaniem bardzo udany. Pokażę wam, jakie widoczki są z tego miejsca, gdzie parkuję samochód. Naprawdę bardzo pięknie tutaj jest. Polecam przyjechać. Nie tylko na poszukiwania, ale i rekreacyjnie. Ode mnie jest to niecałe sto kilometrów. Także poświęciłem swój czas na takie piękne widoki. Szkoda, że więcej tego nie mogę pokazać, no bo jestem w takim miejscu, że no niestety. No i co? Teraz pora na pozdrowionka. No przede wszystkim Brutusa i Smoka, no. Żbika, Zwierzaka, Pana Cichego też oglądam. A jeszcze paru, paru innych, no, których teraz nie pamiętam niestety. Tam w oddali widać wyciąg narciarski. No nic, no ja się będę zbierał. Tak jak mówiłem, będą tego trzy filmy dzisiaj, bo niestety telefon przestał mi nagrywać, a nie jestem taki szpec, aby, aby to montować w jedną całość. Po prostu tego nie potrafię. To się mówi, jestem tej, tej już starej daty, choć duchem bardzo młody. To nic, zjeżdżam do domu, trochę mi to zajmie. I cóż, no wrzucę, to pooglądacie. To dzięki, na razie.